Dzień dobry kochani, witam się z Wami w niedzielę i ruszamy z nowym vlogiem. Jak widzicie, umyłam włosy, nałożyłam też już maskę na włosy i za chwilę w ogóle będę ściągać ręcznik. Zrobiłam sobie też peeling i maseczkę nawilżającą. Właśnie ją, słuchajcie, przed chwilą zdjęłam, zaraz Wam pokażę, co to za maseczka. Tak stwierdziłam, że sobie dzisiaj trochę o siebie zadbam, tym bardziej, że wiecie, jestem sama znowu. Tak jak Wam mówiłam, że będę cały weekend sama. I tak się zastanawiam, czy sobie henny jeszcze dzisiaj nie zrobić i brwi nie wyregulować, bo troszkę zarosły. Dobrze, zobaczymy. No i jak widzicie, dzisiaj jestem na ramionczkach, tak. Wczoraj długi rękaw, dzisiaj ramionczka. Tak, słuchajcie. Takie anomalia pogodowe, że dzisiaj jest bardzo ciepło, świeci piękne słońce, błękitne niebo. Także powtarza się sytuacja z zeszłego tygodnia, bo w zeszłym tygodniu też piątek, sobota, pogoda była taka sobie, nawet w piątek padało, a niedziela była już przepiękna i cały tydzień był przepiękny. No i w tym tygodniu jest to samo, z tym, że od jutra ma padać. Także tak, ale wiecie, mi to tam nie przeszkadza, bo ja i tak będę chodzić do pracy. No kochani, więc ruszamy z tą niedzielą. Słuchajcie, chcę Wam pokazać kilka rzeczy i stwierdziłam, że najłatwiej będzie przyjść do łazienki, aniżeli ja bym miała te wszystkie rzeczy gdzieś nosić. Słuchajcie, po pierwsze maseczka, którą dzisiaj użyłam, to jest ten arbuz, który kupiłam w Home Bargains albo Home Bargains, jak to woli. Nawilżająca maseczka, świetnie nawilża. Ja ją pierwszy raz używałam u mojej przyjaciółki i naprawdę byłam zadowolona, dlatego kupiłam sobie ją ponownie. Bardzo dużo w tym opakowaniu jest tego serum całego, także możemy spokojnie użyć gdziekolwiek chcemy. Ja często jak jest sporo tego, to używam oczywiście wiadomo na szyję, ręce, nogi, wszystko tym smaruję, bo to naprawdę są bardzo dobre produkty. Także maseczkę Wam polecam. I słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć już dawno, dawno, że mamy zapach nowy. Znaczy nowy, nie nowy. Ten zapach już widzieliście, tylko w innym zapachu. Jeżeli wiecie, o czym mówię. My mieliśmy wtedy chyba, nie wiem, świeżą bawełnę czy coś takiego, tak mi się coś kojarzy, ale nie pamiętam. Natomiast mamy go w zapasie, więc może Wam później powiem, jak nie zapomnę. Teraz mamy wanilię. Mówiłam Wam wtedy, że chcę przetestować wszystkie i zobaczyć, który jest najlepszy. Tamten, który mieliśmy, był świetny. Ja, tak jak na początku Wam mówiłam, że jak się wchodzi tylko do mieszkania, to czuć ten zapach, on po prostu całe mieszkanie tym pachniało. Potem, wiadomo, stopniowo ten zapach się ulatniał i tylko w łazience pachniał, ale jednak w tej łazience jak się wchodziło, ładnie pachniało. Natomiast teraz mamy wanilię i wanilia niestety, no nie, nie bardzo, w ogóle go nie czuć. Nie ma czegoś takiego, że jak się wchodzi do mieszkania, to czuć. Znaczy, my już jakiś czas ten zapach mamy, ale od samego początku tak było, że tak nie pachniało. W łazience też jakoś specjalnie tego zapachu nie czuć, więc jak wezmę go do ręki, tak jak teraz, powącham, okej, czuć, ale normalnie nie. Także, no nie wiem, ale powiem Wam ciekawostkę, że właśnie na początku jak czułam, że w ogóle go nie czuć i wzięłam go tak do ręki, żeby powąchać i jakoś go tak przechyliłam, że ten tutaj płyn, co jest, wylał mi się na piżamę, słuchajcie. I wtedy było czuć, musiałam od razu zmienić piżamę, bo no nie dałoby rady spać. Także jeżeli chodzi o wanilię, ja jej nie polecam.
Tak, i słuchajcie, zaczęłam używać w końcu ten tonik glikolowy, który sobie kupiłam z The Ordinary. Jego stosuje się na wieczór, także ja go tak stosuję, ale oglądałam filmy na YouTubie z recenzjami, czytałam też na internecie, bo zanim w ogóle zdecydowałam się na jakiś kosmetyk The Ordinary, to czytałam bardzo dużo, oglądałam filmów, żeby wiedzieć, co warto kupić i tak dalej. Wiadomo, że każdy musi przetestować każdy produkt na swojej skórze, bo to jest tak jak normalnie, tak, to co się sprawdza u mnie, niekoniecznie sprawdzi się u Was, ale powiem Wam, że słyszałam, że niektóre dziewczyny używają tego toniku właśnie też rano i wieczorem. Ja natomiast wolę nie ryzykować, używam go tylko wieczorem. A teraz obecnie, słuchajcie, rano używam z Ziai liście manuka. Jeden z moich ulubionych toników, do których wracam często. Także tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten tonik, naprawdę jest super. Rzeczywiście redukuje wydzielanie sebum, ta twarz jest zmatowiona, oczyszczona, wyrównany jest koloryt. I zauważyłam, że też działa na jakieś drobne niedoskonałości, które mamy, też działa dobrze. Także póki co jestem zadowolona, zobaczymy, co będzie dalej. Tak jak Wam mówiłam, butelka ma 240 ml. No i ja to używam tylko wieczorem, na wacik nalewam, więc myślę, że to będzie produkt wydajny. Tak jak Wam mówiłam, to było zamknięte inaczej, tutaj ta końcówka była dołączona i ją po prostu się tak odkręca i teraz wylewamy to na wacik. Także naprawdę super. Ten tonik nie ma jakiegoś zapachu szczególnego, ale naprawdę działa świetnie. Oczywiście wiadomo, trzeba uważać, bo to jest jednak też kwas. Tak, no to postawię tu na razie. I chciałam Wam pokazać, słuchajcie, że zaczęłam już używać wczoraj, zaczęłam używać nowe kremy, które Wam pokazywałam w czwartek to było? Tak, słuchajcie, moje się w końcu skończyły. Zaczęłam używać te, wczoraj użyłam pierwszy raz ten na noc z Ziai. Słuchajcie, i co mogę powiedzieć po pierwszym użyciu? Tak naprawdę to jest pierwsze użycie, więc wiecie, nie za dużo, ale tak. Krem ma przepiękny zapach. Jest rzeczywiście kremem tłustym, ale nie takim w 100% tłustym, jak na przykład kiedyś miałam parę kremów, które rzeczywiście były tłuste. To jest rzeczywiście taki półtłusty krem. I powiem Wam, że po jednym użyciu zauważyłam, że tak, na pewno nawilżenie jest i to bardzo duże. O co mi chodziło właśnie na noc. Ja lubię kremy bardzo takie regenerujące, nawilżające bardzo. Natomiast krem się bardzo szybko wchłania, nie ma żadnej lepkiej warstwy. No i rzeczywiście ta twarz, tak jak mówię, jest nawilżona. To zauważyłam po jednej aplikacji, więc zobaczymy, co będzie dalej, ale tak na szybko Wam mówię. A słuchajcie, z kolei ten drugi krem z AA to jest Aloes meksykański krem na dzień. I on ma zredukować nam zmarszczki, dać taką świeżość. Słuchajcie, on też ma przepiękny zapach.
Przepięknie pachnie. Jest też dosyć takim tłustym kremem, ale też nie jakoś takim bardzo tłustym, też takim bym powiedziała, że bardziej półtłusty krem niż taki typowo tłusty. Szybko się wchłania, rzeczywiście bardzo dobrze nawilża. Jeżeli chodzi o redukcję zmarszczek, no to Wam tego nie powiem. <laughs> Przynajmniej nie, na pewno nie po jednej aplikacji, tak? Natomiast jeżeli chodzi o nawilżenie, też bardzo dobrze nawilża, bardzo szybko się wchłania, nie zostawia lepkiej warstwy, wiecie, że ja tego nienawidzę w kremach i w ogóle w żadnych produktach. I też ma przepiękny zapach i szybko się wchłania, to już chyba powiedziałam. No więc tak, więc póki co po pierwszym użyciu jestem zadowolona, zobaczymy, co będzie oczywiście dalej. Ale nawilżenie jest, więc to jest dobrze. Tak patrzę, czy coś jeszcze miałam Wam tu w tej łazience pokazać, ale chyba już nie. Aha! A propos peelingu, peeling The Ordinary, który dzisiaj miałam. Słuchajcie, peeling najlepszy, z których miałam kiedykolwiek. Ja już o tym wspominałam w ulubieńcach, ale naprawdę, słuchajcie, ten peeling jest po prostu wow, petarda, moja skóra po nim jest tak gładka, tak po prostu piękna, że w życiu nie miałam takiego efektu. A powiem Wam szczerze, że mam sporo peelingów, które bardzo lubię i pokażę Wam na przykład dwa z nich, które mam takie zwykłe po prostu. Pierwszy to jest Neutrogena. Peeling, który pewnie już widzieliście nieraz. To jest peeling w postaci takiego kremu jakby z drobinkami, ale naprawdę też świetnie działał. A drugi peeling to jest z Ziai, ten peeling enzymatyczny Ulga, który też bardzo lubiłam i o którym Wam wspominałam wielokrotnie, że jest tak świetny, moja skóra po nim jest świetna. I to oczywiście prawda. Ja te peelingi dalej bardzo lubię, one są bardzo fajne, jeżeli chodzi właśnie o peeling enzymatyczny czy taki zwykły peeling. No ale niestety tego peelingu póki co nic nie przebije. Także tak, to jest mój ulubiony peeling w tym momencie i dzisiaj właśnie go użyłam.
I miałam Wam, słuchajcie, pokazać już wczoraj w sumie ten podkład, który chciałam Wam testować. Myślę, że sporo z Was go pamięta. Mowa tutaj o Lovely, słuchajcie, kamuflaż. Mama mi go przywiozła z Polski. Chciałam zawsze jakiś podkład z Lovely przetestować i w końcu padło na ten. Ja mam odcień o numerku 1, to jest Porcelain. I powiem Wam, że to jest podkład niby matujący i z pełnym kryciem. Z wysokim kryciem, o. Także jestem go bardzo ciekawa, jeszcze go nie używałam, bo chcę go przetestować z Wami po raz pierwszy. Ale powiem Wam, że oglądałam właśnie na YouTubie filmiki z testami i w ogóle z recenzjami tego produktu i on ma naprawdę dobre opinie. Więc jestem ciekawa, jak się sprawdzi u mnie. Oczywiście, czy kolor będzie odpowiedni, bo powiem Wam, że wiecie, jak to jest u mnie. Jestem strasznym bladziochem, więc czasem nawet najjaśniejszy podkład jest dla mnie za ciemny, więc jestem ciekawa, jak będzie z tym. Ja go otwierałam, co prawda, bo on był zaklejony i żeby sprawdzić kolor, ale nie nakładałam na twarz, także kolor jest dosyć jasny, ale wiecie.
Zobaczymy, jak się sprawdzi później. Patrzę, słuchajcie, tutaj, bo sobie dzisiaj nożem po paznokciu przejechałam i coś tutaj się zrobiło. Także jestem ciekawa, myślę, że w przyszłym tygodniu przetestujemy ten podkład, bo ja już naprawdę długo czekam, żeby go z Wami przetestować. I słuchajcie, drugi podkład, o którym mówiłam, że chyba mam dwa podkłady, zgadza się. Słuchajcie, drugi podkład to jest Estée Lauder Double Wear. Kultowy już produkt. Ja go zawsze chciałam przetestować, bo słyszałam też dobre opinie na jego temat, ale też się zdarzyło parę takich, wiecie, negatywnych. I zawsze chciałam go przetestować, ale no wiecie co, ten podkład ma dosyć sporą cenę, ja uważam. Na szczęście udało mi się go kupić w promocji, więc go kupiłam, tylko już na pewno wiem, że akurat ten odcień tego podkładu, już mnie ręka boli, słuchajcie, odcień tego podkładu będzie dla mnie niestety za ciemny, bo ja mam odcień, słuchajcie, gdzie to było? A, 1W1, także już wiem po kolorze, że on będzie za ciemny, ale też go jeszcze nie używałam i chciałam go przetestować z Wami, chociaż wiem, że ten produkt każdy już zna, ale wiecie, tak po prostu z ciekawości sama chciałam się przekonać, czy to rzeczywiście jest taki produkt świetny, jak wszyscy mówią. Zobaczcie, kotek nas odwiedził. On tu często u nas na ogrodzie jest. Jak sobie siedzi, patrzy na mnie. Kić, kić. Kić, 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 kić. Mam nadzieję, że tam nie srasz. Kotka już nie ma, słuchajcie. Poszłam na chwilę do domu, wróciłam i on tak na mnie popatrzył i uciekł. I właśnie to było dla mnie dziwne, bo on często do nas przychodzi na ogród, tak jak Wam mówiłam, ale zazwyczaj jak nas tylko widzi, to ucieka. Albo nawet jak jest na ogrodzie, a ja otworzę okno, to też ucieka. A teraz tak stał i patrzył. No i słuchajcie, okazało się, że przyszedł się do nas załatwić po prostu, bo jak skończyłam nagrywać, to sobie zakopywał co nie, co nie. Także super. No, słuchajcie, jeżeli chodzi o podkłady, to myślę, że w przyszłym tygodniu przetestujemy ten Lovely, bo jestem strasznie ciekawa jego. Tym bardziej, że tak jak mówię, widziałam same pozytywne opinie, więc jestem ciekawa mojej opinii. Dajcie mi znać oczywiście, czy używałyście już, czy nie, czy w ogóle znacie. A jeżeli chodzi o Double Wear, też myślę, że go przetestujemy, bo tak jak mówię, ja go kupiłam właśnie z myślą o testach, z myślą o tym, żeby sama się przekonać, jaki on jest, bo też słyszałam dobre opinie na jego temat, ale nie zawsze. Zdarzały się też negatywne, że zapycha, że coś tam, wiecie. Także sama chciałam się przekonać. Wiem, że kolor jest nieodpowiedni, to wiem, ale tak jak mówię, ja nie kupowałam wcześniej tego podkładu, bo uważam, że cena była za duża. Poza tym, no nie był mi ten podkład do niczego potrzebny, że znalazłam go w atrakcyjnej cenie już jakiś czas temu, to stwierdziłam, że kupię, przetestuję, sama się przekonam. Bo wiecie, tak samo było z podkładem Catrice. On też był taki uwielbiany, też był testowany i w ogóle. I ja też długi czas za niego kupiłam, minęło. Też go kiedyś właśnie natrafiłam w dobrej cenie i słuchajcie, teraz jest to mój podkład ulubiony i jedyny, który używam. Mam jeszcze kilka innych, ale teraz obecnie używam tylko ten Catrice, bo jest dla mnie świetny. Także wiecie, <laughs> może akurat ten też się okaże świetny. Zobaczymy.
Tak jak mówię, najpierw myślę, że przetestujemy ten Lovely, bo jego jestem bardziej ciekawsza. Także dobra, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Dzięki bardzo, że byliście. Ja idę dokończyć obiad. Potem jeszcze muszę Wam ten film zmontować. I a propos filmu właśnie, przypominam, że dzisiaj dwa filmy na kanale będą. Rano był vlog, a wieczorem będzie Projekt Denko, druga część, także zapraszam, jeżeli jeszcze nie widzieliście. A my, słuchajcie, widzimy się tym razem w czwartek. Także dzięki bardzo, że byliście. Trzymajcie się ciepło, przede wszystkim zdrowo i do czwartku. Pa, pa!